Hejka! Dzisiaj pokażę dwa produkty z kurdybanka. Kurdybanka pokazywałam Wam ostatnio w filmiku, jak wygląda. Jeżeli ktoś jeszcze nie wie jak, to może sobie obejrzeć filmik. I ja skupiłam się, ponieważ kurdybanek wpływa korzystnie na układ oddechowy, pokarmowy yy, oraz krwionośny, ale co najważniejsze, usuwa toksynę. A wiadomo, toksyny, złogi z organizmu musimy usuwać, bo większość chorób zaczyna się w jelitach. Chciałabym zachęcić do tych dwóch prostych produktów. Skupiłam się szczególnie na wzroście leukocytów, odporności, żeby to było wszystko w jednym, zmodyfikowane, ulepszone. I co jeszcze najfajniejsze, że kurdybanek, nawet pijąc odwary systematycznie, żeby zapobiegać, a nie leczyć, dwa razy w tygodniu, nie dość, że usunie Wam toksynę, wzmocni serce. Może kogoś to zainteresuje, bo to jest bardzo ważna in- informacja. Kurdybanek wspomaga odchudzanie. Jeżeli ktoś ma nadwagę, proszę pić codziennie jeden chociaż kubek e, takiego naparu z kurdybanka, ponieważ wzmocnicie odporność, serce, spalicie tkankę tłuszczową, usuniecie toksyny złogi. Także jeżeli komuś nie chce się robić tego syropu, co ja pokażę na wzrost leukocytów, odporności do likwidacji grypy, gorączki, kaszlu suchego, to chociaż niech pije sobie odwary. Lepszy ryc niż nic. I syrop jest bardzo gęsty, a jeszcze co najfajniejsze, jest bardzo smaczny. I do tego syropu potrzebujemy tylko jeden litrowy słoik kur-, świeżego, świeżego kurdybanka, jeden litrowy słoik pociętych w kostkę nektarynek. To one y, są odpowiedzialne za wzrost leukocytów, czyli wzmacniamy odporność. Kurdybanek, tak jak wymieniłam y, przed chwilą, wzmacnia serce, układ pokarmowy, oddechowy, ale nektarynki wzmocnią jeszcze dodatkowo odporność, ponieważ one podnoszą leukocyty, a leukocyty to są krwinki białe. Jak się rozgadam, nie będzie końca. Potrzebujemy, podaję skład, bo za dużo gadam. Jeden litrowy słoik kurdybanka świeżego, nie może być suszony. Jeden litrowy słoik pociętych w kostkę nektarynek, jeden litr wody i jeden kilogram cukru. Wyjdzie Wam bardzo gęsty syrop, należy garować w temperaturze czterdziestu stopni przez dwie trzy godziny.
I jak będziecie widzieli już pod łyżką, bo on się zrobi strasznie gęsty, przez dodanie tych nektarynek przede wszystkim, przecedzacie i konserwujecie. I to jest syrop wskazany w okresie grypy, przeziębień, suchego kaszlu, ale tak jak wspomniałam na początku, nie wiem, czy tak z uważnością słuchacie, bo ja dużo ględzę, układ oddechowy, wzmacnia układ oddechowy, czyli jeżeli ktoś jest po, no już nie mówię o tym dziadostwie, które panuje teraz, ale nawet po zwykłym przeziębieniu, grypie, każdy musi zapamiętać sobie raz na zawsze, że po każdej takiej infekcji dróg oddech, górnych dróg oddechowych płuca oczyszczają się po grypie trzy tygodnie. Trzy tygodnie. Podałam Wam fajny eliksir na oczyszczanie płuc po grypie, po ciężkiej grypie. Bardzo dużo powikłań jest po tej obecnej serii SARS. Dlatego zachęcam do zrobienia tego syropu, nawet już osoby, które przeszły patogeny zakaźne. To chodzi o patogeny zakaźne, o te wirusy zakaźne. Bo nawet jeżeli ktoś już się czuje zdrowy, to tak szczerze mówiąc, przez te trzy tygodnie musi troszeczkę inaczej o siebie zadbać. Ja nie mówię o jakichś radykalnych zmianach, ale bardziej zadbać o oczyszczanie toksyn, złogów, a także płuc. Nie wiem, czy ktoś sobie bierze to do serca, bo ja tyle klepię i czasami myślę, że walę głową w mur. Mam nadzieję, że ktoś słucha, co mówię. Jeżeli ktoś ma problemy z sercem, powinien zaopatrzyć się na cały rok e, kurdybanka, ususzyć sobie na, na parę. Koniecznie. Układ krwionośny, układ oddechowy. Ale najważniejsze jest jeszcze może dla osób, ponieważ Polska znajduje się na trzecim miejscu pod względem otyłości w Europie, wspomaga odchudzanie. Tylko oczywiście, jeżeli zapobiegawczo, zapobiegawczo, tak jak ja robię to wedle medycyny ajurwedyjskiej, zapobiegawczo, to tam wystarczy, jak ja sobie wypiję jeden, dwa razy w tygodniu jakiś kubek takiego odwaru z kurdybanka. Ale jeżeli ktoś walczy z nadwagą, to oczywiście musi pić regularnie. Dwa razy w tygodniu to jest nic, ponieważ poprawia trawienie, usuwa toksyny, złogi. Przez to, bo często ludzie nie mogą schudnąć, są na jakiejś drasty... Ja jestem w ogóle krytyczna, jeżeli chodzi o dietę, ale nie chcę już się w ten temat za, zapędzać.
Często jest tak, że ktoś nie może schudnąć, ćwiczy, głodzi się, robi cuda świata i waga nawet nie drgnie. No pewnie, że nie drgnie. Ty jesteś zakwaszona. Ty masz zakwaszony organizm. Ty jesteś za... Ty albo ty, albo ty. <laughs> Jesteś za, zakwaszona. Ludzie nie rozumieją, że zakwaszony organizm, zakwaszony organizm nigdy nie wyzbędzie się, póki go nie odkwasicie. Mogę Wam podać prosty sposób. Nie wiem, czy ktoś sobie weźmie to do serca. Wystarczy odkwasić organizm raz na jakiś czas. Jeżeli ktoś nie chce się bawić w zioła, to niech e, sięgnie po środek dostępny tani w zakupie w każdym sklepie spożywczym, czyli sodę oczyszczoną. Sodą oczyszczoną możecie odkwasić organizm. Odkwaszony organizm, czyli każdy, ciężko jest tak, bo każdy jest indywidualnością. Zakwaszony organizm jest wtedy, jeżeli ktoś, ale ja mówię tak szczerze, prawdziwie, jeżeli ktoś naprawdę uprawia sport, e, zmienił e, swoje nawyki żywieniowe, nie obżera się tak i nie może schudnąć. Dostaje do bani, bo nie może schudnąć. Odpowiedź jest prosta. Ty jesteś zawalona, ty jesteś albo, zak- albo, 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 bo to nie jest albo zakwaszona, musisz się odkwasić, musisz spróbować, e, czy to jest to. Albo jesteś zakwaszona od wewnątrz, od wewnątrz i musisz się odkwasić. I najtańszym, najprostszym sposobem jest odkwaszenie się sodą oczyszczoną raz na jakiś czas, bez przesadyzmu. A jeżeli to nie pomoże i obserwujesz, słuchaj siebie, słuchaj swojego organizmu, obserwuj siebie. Każdy musi obserwować siebie sam. Jeżeli nadal nie możesz schudnąć, czyli jesteś zawalona inaczej, czyli jeszcze te toksyny, złogi i musisz oczyścić jelita. I skoro ja ciągle ględzę i ględzę i teraz też mówię, że kurdybanek usuwa toksyny, to mam nadzieję, że ktoś to słucha i zapisze sobie i weźmie to do serca. I oczywiście naleweczka, bo bez nalewki nie może być. Także oczywiście na wzrost leukocytów, odporności, wspomagająca leczenie grypy, przeziębień i suchego kaszlu. Tak można się leczyć. Ja nie choruję, ale tak lubiałabym się leczyć, ponieważ nalewka jest pyszna w smaku.
lecznicza. Antidotum lecznicze. <laughs> I tym bardziej, że alkohol tutaj jest oczywiście dodany, spirytus jest nośnikiem. Nie miałam, bo jestem w Niemczech, polskiego spirytusu, musiałam dodać rum pięćdziesiąt cztery procent, ale powyżej pięćdziesięciu czterech procent to jest e, także dobrze. Nie może być wódka. Wódka nie jest nośnikiem. Jeżeli ktoś robi jakieś nalewki albo produkty, które mówię na bazie wódki, to szkoda waszych pieniędzy, bo to jest bezskuteczne. Spirytus a wódka to są... Możecie sobie spirytus rozcieńczyć, ale to musi być spirytus, to on jest nośnikiem. Gadam i gadam. Podam wam przepis na tą nalewkę pyszną. Tak można sobie zachorować i się leczyć, bo jest naprawdę bardzo dobra. I ona jest na wzrost leukocytów. Na wzrost leukocytów. I tutaj jest prosty przepis. Jedna szklanka świeżego kurdybanka. Jedna szklanka mniszka lekarskiego. I mniszka możecie sobie połączyć. Możecie dodać korzeń, liście, kwiatostan mniszka lekarskiego. Jedna szklanka korzenia pokrzywy. Tylko korzenia pokrzywy, nie liście. Korzeń pokrzywy. Jedna szklanka. Jedna szklanka babka lancetowata. Ja wiem, że w Polsce jest troszeczkę chłodniej, może jeszcze jej nie ma. Może być suszona, ponieważ będziemy robili odwar. I teraz tak. Jedna szklanka nektarynek. Powtórzę jeszcze raz. Jedna szklanka kurdybanek, jedna szklanka mniszek lekarski, jedna szklanka korzeń pokrzywy, jedna szklanka babka lancetowata, jedna szklanka nektarynek. Zalewamy wszystko jednym litrem wody i garujemy, ale naprawdę pomalutku na trzydzieści czterdzieści stopni Celsjusza garujemy sobie, e, aż będzie taki, bo, bo ta nalewka jest bardzo gęsta, bardzo, jest taka pyszna, aż będzie taki gęsty syrop. To zależy, im dłużej, tym lepiej, dwie trzy godziny, tak pomaluśku sobie niech to pyrka. Zostawiamy pod przykryciem, najlepiej na całą noc do wystygnięcia. Następnego dnia, tak ja zrobiłam, przecedziłam i dodałam do tego gotowego odwaru jedną szklankę miodu lipowego, bo go uwielbiam, i jedną szklankę spirytusu. Nalewka praktycznie jest dobra do użycia już po dobrych dwóch tygodniach, ale im dłużej nalewka leży, wiadomo, leżakuje, tym jest lepsza. Zachęcam wszystkich do produkcji nalewek. No niestety wina nie lubię, więc nie robię. Piwa nie lubię, więc nie robię. Robię tylko nalewki, ponieważ tylko ja piję w domu, także robię tylko to, co lubię. No.
Jeżeli ktoś chce zrobić sobie, bo tam czytałam w komentarzu, wino, wino yy, na przykład z czeremchy, bo tam było takie pytanie, to oczywiście zachęcam, ale wina nie zrobisz z kwiatostanu. Musisz poczekać do jesieni, aż będą owoce czeremchy pod koniec sierpnia, zależy, ten rok jest taki chłodniejszy i wtedy możesz sobie zrobić te wino. Ja wina nie robię, bo no nie lubię i nie będę robiła. Nie cierpię wina, nie wiem czemu. Nie lubię wina, nie lubię szampana, nie lubię, nie lubię w ogóle piwa. Ale nalewki tak. W ogóle, żeby się odkazić, to powinnam się ugryźć w język, ale co tam. Żeby tak prawdziwie odkazić organizm, chociaż ze dwa razy w roku, i to jest stara, stara metoda i na pewno starszym osobom jest wszystkim znana, należy wypić sobie pięćdziesiątkę spirytusu i popić setką wódki. Nie powinnam tego mówić, ale taka jest prawda, to nie, to nie jest żart. Ja teraz nie żartuję. Jeżeli ktoś jest naprawdę, ja wiem, że ktoś powie, że to jest głupie, ale każdy świadomy człowiek wie, że najdroższe lekarstwa, najdroższe antybiotyki naj, z najwyższej półki są właśnie nośnikiem na bazie spirytusu. I też nie jest to prawdą, że na przykład jak ktoś bierze antybiotyk, że nie może wypić alkoholu i tak dalej. To też nie jest prawdą. Też nie powinnam tego na wizji mówić, ale to też nie jest prawdą. Jeżeli ktoś ma zaprzyjaźnionego lekarza i się go zapyta wprost, to oczywiście to odpowie. A jeszcze się ostatnio zdziwiłam, bo rozmawiałam z takim polskim lekarzem, no nie wymienię nazwiska, bo to obciach, e, uważam, że obciach, który panicznie, panicznie boi się tej sytuacji, która jest. Jakby mógł, to by się, nie wiem, gdzieś za jakąś fosą zamagazynował, cały zahabitował, żeby nikt nigdy się do niego nie zbliżał. Bardzo się dziwię, bardzo się dziwię, to znaczy nie dziwiłabym się, gdyby to była, gdyby to była osoba o innym zawodzie, ale lekarz, ponieważ jeżeli to jest dobry, jeżeli to by był dobry lekarz, już nie powiem jaką gafę strzelił, bo to wstyd, chociaż powinnam go ośmieszyć, yy, powinien wiedzieć, że zażywanie probiotyków z prebiotykami tak wzmacnia odporność, że choćby skały srutały, to nie jest taka osoba w stanie się zarazić. Tak jak na przykład ja przebywam wśród chorych i mi nic nie jest. <clears throat> K- yy, nie jestem jakimś cyborgiem, ale po prostu mam bardzo dobrą odporność i ja nie to, że szaleję na tym punkcie, ale dbam, żeby te probiotyki łączyć z prebiotykami, żeby oczyszczać organizm z toksyn, z złogów. Każdego dnia automatycznie zapobiegam. Wypiję sobie to, tamto, siamto, yy, zjem tarni, owoce tarniny, zjem to, pilnuję. To jest automatyczne, w ogóle nic nie robię, dlatego te moje wyniki badań są takie idealne. Ja, to, to musi wejść Wam w nawyk. Jeżeli ktoś ma słabszą pamięć, to niech sobie na początku, zanim tego nawyku nie nabędzie, yy, zapisuje na kartkach. Rozgadałam się, ale muszę Wam powiedzieć, co widziałam w parku. Nie wiem, czy ktoś jeszcze słucha, pewnie nie, ale sobie powiem. Taki pan jechał skuterem z nadwagą, ale taką prawdziwą nadwagą, że ten biedny skuter jechał, to się dziwię, i miał na smyczy takiego dużego psa. Jechał skuterem i ten pies z boku biegł. I sobie tak myślę, kurna broszka, zejdź z tego skutera ty. Hmm? E, rusz tą dupę, tobie by się ten bieg przydał. No psu oczywiście też. Ludzie są tak leniwi, że leni... jechać skuterem, pies biegnie z boku, żeby z psem przejść się na spacer. Boże, widzisz to i nie grzmisz. Facet z nadwagą. No, jak takie coś widzę, to szlak mnie jasny trafia. Do następnego! Pa!